Dzień dobry. Zobaczcie, 8:18, a ja wstaję. Niemożliwe, a jednak. Tak, moi drodzy, niemożliwe, a jednak 8:18, chociaż ja nie śpię już. Po godzinie 3 się obudziłam i nie mogłam zasnąć, później usnęłam, a przed 6 w firmie po prostu zaczęli tak trąbić, że się przebudziłam. Tak sobie leżałam, leżałam, aż w końcu wstałam i jest po 8. Ja zaczęłam, jak widzicie, od płatków. Są to węglowe płatki pod oczy, redukcja zmarszczek, detoks, aktywny węgiel, kwas hialuronowy. Zobaczymy, co to jest ciekawego. 30 minut, 20-30 minut trzymamy. Powiem Wam, że pierwsze wrażenie bardzo fajnie, bardzo fajnie się trzymają. Nie odklejają się. Ja już mam je chyba z 5 minut na sobie, także już te pierwsze wrażenie jest pozytywne. Mam nadzieję, że dalsze 20 minut również będzie w miarę pozytywne. Także cóż, ja zmykam robić jakieś śniadanie. Nie wiem, czy to będzie dzisiaj taki vlog. Planuję Wam pokazać też kilka rzeczy, które kupiłam. No i w międzyczasie chyba jeszcze muszę... A dobra, to nie. Tak, kilka rzeczy, które kupiłam i być może dzisiaj ukaże się jeszcze filmik z moją paczką. Tylko właśnie teraz nie wiem, którą, bo zamówiłam dwie. Także wszystko zobaczymy w praniu, jak to wyjdzie. To ja zabieram się, moi drodzy, za zjedzenie śniadania. Dzisiaj mamy chleb z ziarnami, do tego pomidorki, jak widzicie, w dwóch kolorach i jajko na twardo, prosto od kury. Dostałam wczoraj od znajomej. Szkoda, bo brakuje mi tutaj majonezu, ale dzisiaj sobie daruję. I do tego mamy takiego palucha z łososia wędzonego. Także ja wiem, że tutaj tego łososia to wierzcie, tam pewnie jak kot napłakał, ale kupuję w pewnym sklepie od jakiegoś czasu i jeszcze żyjemy, także a że smakuje, to najważniejsze. To ja zmykam śniadanko konsumować, a z Wami łączę się później. To ja, moi drodzy, już po zdjęciu tych płatków żelowych, jeżeli chodzi o wrażenia, super, tak jak były podczas zakładania. I tutaj przychodzę do Was z takim małym haulem zakupowym. Tutaj akurat mamy z Nie wiem, czy to jest Chińczyka, czy skądś, ale dostałam te podkładki na stół. Bardzo fajne. One, słuchajcie, są z takiego, nawet nie wiem, a podkładka, nie wiem, czy tu mi się sfokusuje, czy nie. Z PCV, ale one takie są, nie wiem, jak to nawet nazwać. Bardzo takie przyjemne, słuchajcie, w dotyku. Jest ich 6 sztuk, niebieskie, także zastąpią te moje zielone. I już jak jesteśmy tutaj, to będziemy mieli za tło. Ostatnio napadłam, słuchajcie, na PEPCO i chyba wykupiłam większość skarpetek, jaka tylko była możliwa. Tutaj mamy stopki z napisem Aloha, 3 pary. Tutaj mamy w środku gładkie, dwie z napisami po 4,99. Tutaj mamy takie pojedyncze po 99 groszy. Gdzieś miałam jeszcze jedną parę. A. <clears throat> Tu mamy po 99 groszy. Stopki. A, tu dwie pary białych kupiłam. Tutaj mamy kolejne po 6,99. Te są już troszeczkę takie jak gdyby z grubszą taką fakturą, ale bardzo, bardzo fajne. Tu mamy różowe, chociaż to nie oddaje kamera, szare, no i żółte. <clears throat> No i ostatnie, chyba najsłodsze, flamingi, też 6,99, tak jak poprzednie. Tu mamy w paseczki gładkie i właśnie flamingi. No i ja już mam zapowiedziane, że te flamingi zabiera moje dziecko. No ale to było do przewidzenia. Także obrabowałam PEPCO ze skarpetek. I teraz słuchajcie, z Rossmanna kilka rzeczy. Tutaj mamy kapsułki takie pielęgnacyjne, witamina E i olej z jojoby. Każdy rodzaj skóry z Isany. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, ponieważ nie miałam tych kapsułek, a już kilka razy na różnych kanałach widziałam, że dziewczyny używały i zobaczymy, jak się u mnie sprawdzą. One, słuchajcie, mam tutaj nawet paragon. Te kapsułki kosztowały 7,29. Tutaj mamy takie fajne płatki koronkowe, słuchajcie, pod oczy. Są to hydrożelowe płatki pod oczy. Także zobaczymy, jak one się sprawdzą. Ja je w ostatniej chwili je znalazłam i ona była chyba też po 7,99, tak. Ona była po 7,99. <clears throat> I ostatnia rzecz są to skarpetki, słuchajcie, nawilżające.
Tak, skarpetki. To jest taka maska do stóp w postaci skarpet. Jestem też bardzo ciekawa, one akurat kosztowały 11,99. <clears throat> Także zobaczymy, jak one się sprawdzą. Miałam wziąć te złuszczające, ale jakoś tak mam obawy przed tymi złuszczającymi skarpetkami. Także dajcie mi znać, czy Wy też jakoś macie właśnie takie obawy, czy bardziej takie nawilżające wolicie. Także to jest to. I oprócz tego, słuchajcie, testuję. Właśnie, jestem w fazie testu. Co prawda teraz na czym innym trzymam telefon, żeby właśnie Wam pokazać, ale testuję takie cudo, takie cudo, takie cudo. Gimbala. Nie wiem jeszcze do końca, nie obczaiłam funkcji <laughs> ani nic, także trzymajcie kciuki i jak tylko się zapoznam z tym urządzeniem, to oczywiście zdam Wam swoją relację. Jestem bardzo ciekawa. Troszeczkę wczoraj poczytałam, poglądałam filmików na YouTubie, także no tutaj mamy taki do wkręcenia. Tu się wkręca, także jeżeli będziecie chcieli, to po prostu nagram osobny taki filmik, także dajcie w razie czego znać w komentarzu. Nie będę się teraz rozgadywała na jego temat. I cóż, ja zmykam ogarniać po śniadanku, a z Wami łączę się już później. Przypomniało mi się jeszcze, że kupiłam w PEPCO słuchawki z głośnikiem. One są fajne, ponieważ nie wiem, czy tam tak dam radę, ale chyba dam jedną ręką otworzyć. One mają, słuchajcie, jedyne co mi się spodobało, to właśnie ten zameczek taki. Bo jeżeli chodzi o jakość w ogóle słuchania, wiecie, przez te słuchawki, to tak sobie. One mają tutaj ten taki fajny zameczek, dzięki czemu ten kabel się po prostu, wiecie, tak nie plącze. Tu mamy sznurek, także ja bardzo nie lubię takich słuchawek. To jest dla mnie koszmar. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo dwie gumki. One kosztowały dyszkę. Tak, dyszkę. No ale zobaczymy, może jeszcze się jakoś wyrobią. No dobra, no to ja już kończę. To ja jestem, moi drodzy, w fazie robienia obiadu. Ryba. Tutaj mam akurat filet z dorsza. Dorwałam jakiegoś z Biedronki.
39,90 chyba za kilogram. Ja mam tutaj takie trzy płaty. Do tego będzie potrzebne będą nam warzywka, czyli marchewka, pieczarka, cukinia, papryka i tutaj mam dwa ząbki czosnku. O, jeszcze mi czosnek ucieka. Jeżeli ktoś nie lubi, to może nie dodawać. Ja mam tutaj trzy takie średnie marchewki, dwie pieczarki, pół cukinii i połowę papryki czerwonej. Oczywiście ja mam obraną ze skórki paprykę, ponieważ nie toleruję innej. I tutaj będę miała jeszcze pomidory krojone w puszce. Można dać oczywiście świeże. Będzie potrzebne nam również naczynie żaroodporne. I cóż, teraz fileta opruszyć solą, pieprzem, można również przyprawą do ryby, ale nie jest to konieczne, jak kto woli. Warzywka będziemy podsmażać, jak już troszeczkę się zrumienią, dodamy do tego pomidory, a resztę zobaczycie za chwileczkę. Rybka już jest doprawiona. Na dno naczynia dałam dosłownie dwie takie małe krople oleju, czosnek, bazylia i rozsmarowałam po dnie naczynia żaroodpornego. Tu już mamy nasze warzywka, za chwileczkę będę je przekładała na rybę. I co jeszcze? Piekarnik nagrzewamy do 180 stopni i rybkę pieczemy około 25 minut. Wiadomo, każdy piekarnik jest inny, ale tak minimum te 25 minut wydaje mi się jest odpowiednie. Oczywiście należy kontrolować, bo to wiecie, jak to bywa z tymi piekarnikami. I będziemy rybkę przykrywać drugim naczyniem, a jeszcze warzywka, które mam na patelni, smażę na oleju kujawskim pomidor, czosnek, bazylia. I cóż jeszcze? I za chwileczkę przejdziemy do następnej czynności. Dobrze, moi drodzy, to teraz będziemy przerzucać do naszego naczynia żaroodpornego na rybkę warzywka. Jak to wspaniale, słuchajcie, pachnie. Naprawdę rewelacja. Rewelacja. Wszystko zgarniamy. Dobrze. I ładnie rozprowadzamy cały ten nasz warzywny farsz na rybę, żeby pokrywał rybkę. I cóż, Przykrywamy nasze naczynie. Ono nie jest brudne, tylko ja tutaj na tej stronie przyprawiałam sobie rybkę. I nasze naczynie żaroodporne wkładamy do piekarnika 180 stopni, 25 minut. Widzimy się już w efekcie końcowym. Rybka już, moi drodzy, się zrobiła, upiekła, jest mięciutka. O, nie wiem, czy będzie coś widać. Jest naprawdę, słuchajcie, o, ale wszystko zaparowało. Rewelacyjna. Także ja już dogotowuję kaszę, zabieram się jeszcze za zrobienie obiadu dla młodzieży. Placki ziemniaczane. Także dwa obiady trzeba było zrobić, ale rybkę Wam polecam, jest rewelacyjna. Ja, moi drodzy, przychodzę się już z Wami pożegnać maseczkowo. Zaczęłam od płatków pod oczy, kończę maseczką, tak sobie jakoś wymyśliłam. Już zaczynam zastygać, jest to maseczka z Dermaglin, przeciwtrądzikowa z zieloną glinką kambryjską, także bardzo fajna póki co maseczka, nie mam jakichś problemów z nią, fajnie zastyga. Przy okazji były małe szkody, ponieważ mój pędzelek do nakładania maseczek się zepsuł, po prostu go złamałam, także trzeba zakupić nowy. Ja dziękuję Wam, moi drodzy, za to, że byliście, że jesteście ze mną. Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, ponieważ już tak niewiele dzieli kilka osób, abym mogła zapowiedzieć rozdanie. Także jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, gorąco zachęcam do naciśnięcia tego przycisku subskrybuj. Miło by było, gdyby przy okazji był naciśnięty dzwoneczek. Wtedy będziecie ze mną na bieżąco. Także ja jeszcze raz gorąco Wam dziękuję i zapraszam na kolejny filmik. Pozdrawiam, pa pa.